Skandaliczne zachowanie po meczu Urugwaju z Ghaną. Rzucili się na arbitra, a Edinson Cavani rozwalił monitor VAR-u. Cristiano Ronaldo chyba najgorszy na boisku. Marnował okazję, krzyczał na kolegów i podarował gola rywalom. Szalony mecz Serbia-Szwajcaria. Brazylia przegrała z Kamerunem, który przechodzi do historii pomimo tego, że odpadli. Znamy arbitra meczu Francja-Polska. W katarskiej telewizji naśmiewają się z reprezentacji Niemiec, a polski dziennikarz był na treningu Francuzów. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Faza grupowa tego mundialu dobiegła końca. Było kilka niespodzianek, kilku faworytów już odpadło. Dajcie znać, co do tej pory sądzicie o tym turnieju. Osobiście jestem pozytywnie zaskoczony. Pamiętajcie, do końca mundialu filmy codziennie na tym kanale z samego rana. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem LANDRI600 otrzymacie bonus nawet do 200%. Szczegóły w opisie. Faza grupowa mundialu w Katarze dobiegła końca. Było wiele zaskoczeń, wyniki zmieniały się w ostatnich sekundach rywalizacji, a także pożegnaliśmy kilku faworytów do zgarnięcia Pucharu Świata. Wczoraj do grona reprezentacji, które w 1/8 zagrają, dołączyła reprezentacja Brazylii, Portugalii, Szwajcarii, a także Korei Południowej. W 1/8 Brazylia zagra właśnie z Koreą. Ten mecz odbędzie się w poniedziałek 5 grudnia o godzinie 20. Natomiast reprezentacja Portugalii zagra ze Szwajcarią. Ich rywalizacja będzie miała miejsce dzień później, 6 grudnia, także o godzinie 20. Ostatni dzień fazy grupowej, tak samo jak ten przedostatni, był wyjątkowy. Przegrali faworyci. Brazylia jako wielki pretendent do końcowego sukcesu miała zapewniony awans już po dwóch kolejkach i także praktycznie z pierwszego miejsca. Ciężko było, aby ich pozycja zmieniła się, nawet jeżeli by przegrali. No i tak się stało. Kamerun wygrał 1-0, ale Brazylia na pierwszej pozycji pozostała, a Kamerun nie awansował. Zgodnie z oczekiwaniami ekipa z Ameryki Południowej wyszła w rezerwowym składzie. Neymar, Danilo, a także Aleksandro nie byli dostępni z powodu kontuzji. Pojedynek oglądali z trybun, a na boisku od pierwszej minuty zagrał Fred, Antony czy Martinelli. Ederson w doliczonym czasie gry pierwszej połowy musiał popisać się idealną interwencją, aby Kamerun na prowadzenie nie wyszedł. Pomimo dobrej, spokojnej gry, Brazylia nie zachowała czystego konta. W doliczonym czasie gry drugiej połowy Aboubakar dostał dośrodkowanie i pokonał Edersona. Celebrując gola zdjął koszulkę, a z racji tego, że wcześniej był ukarany za faul, arbiter był zmuszony pokazać mu drugi żółty kartonik i wyrzucić go z boiska, aczkolwiek sędzia zdążył mu jeszcze pogratulować gola. Co interesujące, to Aboubakar został pierwszym piłkarzem na mundialu, który zdobył gola i wyleciał z boiska od 2006 roku, kiedy to Zinedine Zidane z główki uderzył Materazziego. Aczkolwiek jeśli już odpadać z mundialu, to lepiej w takim stylu jak wczoraj Kamerun i Aboubakar pokonując Brazylię. Co więcej, to Kamerun został pierwszym zespołem z Afryki, który na mundialu pokonał reprezentację Brazylii.
W tym samym czasie rywalizację toczyła Szwajcaria z Serbią i ten mecz zakończył się wygraną Szwajcarów 3-2. Bramkarz Serbów Milinkowicz-Savic musiał interweniować i to dwukrotnie po upływie 25 sekund pojedynku. Tak szybko Embolo mógł otworzyć wynik tego meczu. Pierwsza połowa tego meczu przyniosła aż 4 trafienia. Szybka wymiana piłki, atak z jednej na drugą bramkę, no przyjemnie to się oglądało. W zupełności coś innego niż nasz pojedynek z Argentyną. Po zmianie stron kombinacyjna akcja Szwajcarów pozwoliła wyjść im na prowadzenie, którego już nie oddali do samego końca. Shaqiri pomimo upływu lat dalej jest największym magikiem Helwetów. O godzinie 16 Portugalia mierzyła się z Koreą Południową i zaskakująco przegrała 2-1. Ekipa z Azji, aby w ogóle myśleć o awansie, ten mecz musiała wygrać, a już na samym początku stracili gola. Co więcej, to Paulo Bento, czyli trener Koreańczyków, całe spotkanie oglądał z trybun, a powodem tego było jego zachowanie w ostatnim meczu z reprezentacją Ghany. Pokłócił się wtedy z arbitrem i on pokazał mu czerwony kartonik. Jednym z największych pechowców tego meczu zdecydowanie był Cristiano Ronaldo. Nie dość, że zmarnował kilka stuprocentowych okazji na zdobycie gola, to jeszcze pomógł go zdobyć rywalom. Piłka leciała w jego stronę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego, a on się schylił. Futbolówka odbiła się od jego pleców, a rywal załadował brameczkę. Ronaldo to w ogóle w tym meczu wyglądał na takiego nerwowego. Machał, gestykulował, krzyczał na kolegów. No ogólnie kiepskie zachowanie jak na takiego lidera. Wydaje mi się, że nie tak powinno to wyglądać. W drugiej połowie opuścił boisko, no i zdecydowanie to nie był jego najlepszy występ. Piłkarze Korei gola dającego awans zdobyli w trzeciej minucie doliczonego czasu gry. Przeprowadzili kontrę, która dała im wielką radość i wyrzuciła Urugwaj z mundialu. Paulo Bento, czyli wspomniany trener Koreańczyków, tak naprawdę jest Portugalczykiem i byłym piłkarzem tego kraju. W 2002 roku reprezentował Portugalię, która mierzyła się z Koreą Południową. Wtedy Korea ich pokonała i awansowała do fazy pucharowej. Wczoraj, 20 lat później, historia zatoczyła koło. Tak z trafienia Koreańczyków cieszył się Mauricio Pochettino, były trener Sona w Tottenhamie. Koreańczycy po zakończeniu spotkania czekali w kółku na środku boiska na wynik meczu Urugwaj-Ghana. No i gdy dowiedzieli się, że awansowali, zaczęli świętowanie. No właśnie, a co działo się w meczu Ghany z Urugwajem? Możemy powiedzieć, że Urugwajczycy nie wgryźli się w ten turniej. Co prawda wzięli małego kęsa, ale dalej już nikogo chyba nie dziabną. Ekipa z Ameryki Południowej wygrała 2-0, ale to było za mało na awans przy wyniku meczu Korei z Portugalią. Ghana miała karnego, ale go zmarnowała. Później Urugwaj zdobył dwie bramki, które dawały mu awans, ale kontra Korei wyrzuciła ich z tego turnieju na podstawie zdobytych goli, gdyż liczba punktów była taka sama. Po meczu na ławce rezerwowych płakał Luis Suarez, dla którego było to najpewniej ostatnie spotkanie rozegrane na mundialu. Piłkarze Urugwaju mieli wielkie pretensje do arbitra, otoczyli go, nawet popychali, no i próbowali coś wytłumaczyć, ale to nie miało już żadnego znaczenia. Pojedynek dobiegł końca. Ponoć w jego stronę poleciały nawet wyzwiska, a Cavani po meczu był tak zły, że wyrzucił monitor VAR. Pewnie FIFA nałoży na nich jakąś karę, ale myślę, że Urugwajczyków w tym momencie najmniej to interesuje.
Cavani najpewniej był wściekły o tę sytuację, gdy padł w polu karnym Ghany, ale arbiter nie dał się nabrać. Mundial ten jest wyjątkowy jeszcze pod jednym ciekawym względem. Po raz pierwszy od 1994 roku żadna ekipa w fazie grupowej nie zdobyła kompletu punktów. Co więcej, to nikt nawet nie zachował czystego konta. Choć po rozegraniu dwóch kolejek to Polska, Maroko i Brazylia nie stracili nawet jednego gola. Tak ostatecznie prezentują się pary 1/8 finału. Holandia zagra ze Stanami Zjednoczonymi, Argentyna z Australią. Arbitrem tego meczu będzie Szymon Marciniak. W niedzielę o godzinie 16 Francja Polska, o godzinie 20 Anglia-Senegal. 5 grudnia do rywalizacji stanie Japonia z Chorwacją, a wieczorem Brazylia zmierzy się z Koreą Południową. Ostatni dzień 1/8 to 6 grudnia. Wtedy Maroko zagra z Hiszpanami, a Portugalczycy staną do rywalizacji z reprezentacją Szwajcarii. Wczoraj FIFA ogłosiła, który sędzia poprowadzi nasz pojedynek z Francuzami. Działacze postawili na Wenezuelczyka Jesusa Valenzuelę. Ten arbiter poprowadził pojedynek w fazie grupowej Anglii ze Stanami Zjednoczonymi. Czy to dla nas dobrze? Wydaje mi się, że to żadnego znaczenia nie ma. Aby awansować, musimy zagrać tak jak nigdy, a w tym sędzia już nam nie pomoże. Jedynie co być może będzie miało jakiś wpływ na obraz tego meczu, to fakt, że on pochodzi z Ameryki Południowej, więc być może będzie pozwalał na bardziej agresywną grę. W katarskiej telewizji nabijają się z odpadnięcia reprezentacji Niemiec. Gdy rozmawiali o naszych zachodnich sąsiadach, to nagle zasłonili usta i zaczęli machać im na pożegnanie, co oczywiście było nawiązaniem do tego gestu niemieckich piłkarzy. Nie wydaje mi się, aby to było na miejscu, tym bardziej, że oni są gospodarzami tego turnieju. Dziennikarz Radosław Przybysz obecnie przebywa w Katarze i był na otwartym treningu reprezentacji Francji przed meczem z naszą kadrą. Na Twitterze napisał, że Francuzi są w doskonałych nastrojach i trenują grę w ataku przed meczem z Polakami. Stwierdził, że jeżeli nie będzie żadnych kontuzji, to w składzie naszych rywali pojawi się m.in. Olivier Giroud, Kylian Mbappé, Ousmane Dembélé, Antoine Griezmann, Adrien Rabiot czy Raphaël Varane. A jakie spotkania już dzisiaj czekają nas w Katarze? O godzinie 16 reprezentacja Holandii zagra ze Stanami Zjednoczonymi, a o godzinie 20 Argentyna zagra z Australią. Dzięki za oglądanie do samego końca, udanej soboty i do zobaczenia jutro rano. Cześć!